Senior, dzisiaj będzie kolejna pogadanka, czego nauczyła mnie AI. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. AI używam od ponad 2 lat, czyli dokładnie tak od roku 2022, kiedy ChatGPT już zaczął być popularny oraz już inne funkcje od OpenAI. W roku 2023 oraz 2024 roku poznałem wiele stron, które ułatwili mi pracę, jeśli chodzi o AI. Wiecie, dużo było zdjęć do generowania oraz przerabiania przez AI, normalnie hit. Potem znalazłem pełno stron, dzięki pracy graficzne ułatwili mi to, czyli na przykład poprawianie jakości zdjęć lub przerobienie postaci w na przykład kreskówki. Później przyszły piosenki, stworzyłem 3 albumy, aktualnie tworzę 4 album piosenkami AI. Cieszę się, że mogę mieć doświadczenie i chęć ogólnie do AI i będzie tego nadal sporo.